W dzisiejszym poradniku zaprezentuję Wam kilka wskazówek, jak przyspieszyć smartfon z Androidem i zwiększyć jego długość pracy na baterii. Będą aplikacje dla każdego oraz aplikacje dla bardziej zaawansowanych, którzy mają zrootowane urządzenie. Juice Defender to aplikacja, która pozwoli na oszczędzanie energii Twojego telefonu, szczególnie jeśli dużo korzystamy z internetu. Mamy możliwość ustawienia, aby telefon był rozłączony z siecią internet i automatycznie co określony czas łączył się na chwilę w celu sprawdzenia poczty lub powiadomień serwisów społecznościowych. Aplikacja oferuje opcję cichych godzin, np. w nocy automatycznie uruchomi się tryb samolotowy, nie tylko internet, ale również sieć komórkowa będzie rozłączona i nie obudzi nas żaden niechciany telefon. Program analizuje nadajniki sieci GSM i gdy wykryje, że jesteśmy w domu, automatycznie połączy się z domową siecią bezprzewodową, a wyłączy połączenie 2G, 3G. Połączenie internetowe może zostać automatycznie nawiązane np. po zapalaniu ekranu lub przy włączeniu przeglądarki internetowej czy klienta pocztowego, a automatycznie rozłączony po jej wyłączeniu. Gdy poziom naładowania baterii spadnie poniżej danej wartości, internet może zostać automatycznie rozłączony, aby uchronić nas przed rozładowaniem telefonu, bo być może będziemy musieli gdzieś nagle zadzwonić lub wysłać SMS-a. Juice Defender może kontrolować dostęp do internetu wszystkich zainstalowanych aplikacji. Niestety większość zaawansowanych ustawień znajduje się jedynie w wersji Plus, która kosztuje 8 zł, a najbardziej rozbudowana wersja Ultimate, posiadająca wszystkie wymienione funkcje, kosztuje 20 zł. Wadą aplikacji jest niezbyt intuicyjnie rozplanowane menu i niekompletne tłumaczenie na język polski. Podstawowym elementem do wydłużenia pracy baterii jest zmniejszenie jasności ekranu. Nigdy nie korzystaj z maksymalnego podświetlenia, gdy nie jest to konieczne, w nocy lub w momencie, gdy jesteś w budynku. Maksymalne podświetlenie ustawiaj tylko w dzień, na zewnątrz, bo ekran w słońcu jest niewidoczny. Gdy nie używasz map czy nawigacji, pamiętaj o wyłączeniu namierzania GPS. Jeśli nie korzystasz z Juice Defender przedstawionego na początku filmiku, pamiętaj o wyłączeniu sieci 3G, gdy jesteś z dala od dużego miasta, np. w trasie lub na wsi. A jeśli w ogóle nie korzystasz z internetu, wyłącz transfer danych. Najprostszym rozwiązaniem jest ustawienie na pulpicie widgetu do zarządzania energią, gdzie jednym kliknięciem zmienisz natężenie podświetlenia ekranu. Aby wydłużyć żywotność baterii, raz w miesiącu rozładuj ją do zera, aż do wyłączenia smartfona i naładuj ponownie do 100% ciągłym ładowaniem. Android Assistant to narzędzie kontrolujące pracę naszego systemu. Ma kilka mniej lub bardziej pożytecznych funkcji. Połowę z nich znajdziemy w każdym Androidzie w domyślnych ustawieniach. Jednak jest tutaj kilka wartych uwagi. Na pierwszym ekranie są wyświetlane statystyki użycia procesora, pamięci RAM, stan baterii, pamięci wewnętrznej i karty SD. Aplikacja może działać jako task killer do zakończenia niepotrzebnych procesów. Jednak w narzędziach są nieco bardziej przydatne przyciski. Jest opcja czyszczenia cache'u, czyli pamięci podręcznej wybranych aplikacji.
Oczyszczenie systemu, czyli usuwanie historii przeglądarki, Android Marketu, Gmaila, map i schowka oraz menedżer rozruchu dający nam możliwość zaznaczenia, które aplikacje powinny być zakończone przy starcie Androida. Wykonanie tych czynności powinno w jakimś stopniu przyspieszyć działanie systemu. Jednak może spowolnić działanie konkretnej aplikacji. Przykładowo, jeśli uruchomimy mapy, od razu wyświetli nam się ostatnio oglądany obszar map z pamięci podręcznej. Jeśli jednak wyczyścimy cache map Google'a, po uruchomieniu aplikacji będziemy musieli chwilę poczekać, aż zostanie ona pobrana na nowo z internetu. Zamrażanie nieużywanych programów. Użyj do tego aplikacji Root Uninstaller. To opcja dla zaawansowanych użytkowników. Potrzebujemy tutaj dostępu do plików źródłowych systemu. Wymagane zrootowane urządzenie. Program Root Uninstaller przyda się tym, którzy chcą wyrzucić systemowe aplikacje. Usuwanie aplikacji systemowych, których nie da się odinstalować tradycyjną metodą, wiąże się z ryzykiem niestabilności smartfona. Jednak wersje testowe gier czy inne nieużywane aplikacje, które są dostarczane wraz z softem producenta, możemy bez problemu zamrozić. Nie zostaną one usunięte, lecz ukryte dla systemu. Przez to nie będą się wczytywać i w głównym menu będą dla nas niewidoczne. Pamiętaj, aby zamrażać tylko te aplikacje, które wiesz, do czego służą i nigdy ich nie używasz, jak na przykład Google Talk, Radio FM czy domyślny menedżer plików. Przyspieszenie karty pamięci. Tu również są wymagane opcje roota. Ściągnij aplikację SD Speed Increase i zmień wielkość pamięci podręcznej. Program zaleca ustawienie 2048 kilobitów. Możesz spróbować z inną wielkością, mniejszą lub większą. To zależy już od Twojej karty pamięci. Możliwe, że w ogóle nie zauważysz różnicy, jednak warto spróbować. Jeśli program spełni swoje zadanie, zaznacz opcję Set on Every Boot, aby wartość nie resetowała się po każdym uruchomieniu telefonu. Do przetestowania transferu zapisu i odczytu posłuży nam aplikacja SD Tools. W moim przypadku szybkość zapisu karty pamięci prawie się nie zmieniła, jednak odczyt jest dużo szybszy. Więcej recenzji aplikacji znajdziecie na androidportal.pl.